W związku z wielką ilością towarzystw ubezpieczeniowych każdy nabywca nowego samochodu zastanawia się, gdzie najkorzystniej ubezpieczyć swoje auto. Dlatego przeprowadziliśmy sondę na ten temat w Polisie S A, Warcie i P Z U.
Jesteśmy w Towarzystwie Ubezpieczeniowo-Reasekuracyjnym Polisa S A. Jakie stawki ubezpieczeniowe O C proponuje Polisa dla swoich klientów?
No, Polisa proponuje stawki dla poszczególnych rodzajów pojazdów w następujących y, relacjach. Samochody osobowe pojemności y, silnika do dziewięciuset centymetrów siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Samochody osobowe o pojemności silnika do dziewięćset, do tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc, y, milion sto i samochody osobowe o pojemności y, po, y, do tysiąc pięćset centymetrów milion osiemset. Samochody osobowe o pojemności tysiąc do dwóch tysięcy i mikrobusy dwa miliony czterysta i trzy miliony złotych. Następnie są przyczepy, które w granicach dwóch tysięcy, dwóch milionów złotych, dwieście tysięcy złotych i trzysta tysięcy złotych. No, pozostałe to są inne pojazdy ciężarowe, cysterny do przewozu materiałów niebezpiecznych dziesięć milionów, samochody specjalne milion złotych, przyczepy i naczepy autobusowe milion dwieście tysięcy złotych, ciągniki rolnicze trzysta tysięcy złotych, motocykle pięćset tysięcy złotych, motorowery, wózki inwalidzkie dwieście tysięcy złotych. No i można oczywiście stosować różnego rodzaju ulgi, które przy każdych, z których prowadzących ma nabył już w innych firmach. Te firmy, te ulgi są do sześćdziesięciu procent plus je za jednorazową wpłatę dziesięć procent.
Czyli łącznie siedemdziesiąt.
Suma łącznie siedemdziesiąt procent.
A jak jest z zieloną kartą w Polisie?
Jaką?
Z zieloną kartą.
Zieloną kartę, jeżeli chodzi o zieloną kartę, w tej chwili mamy nowe stawki i one są następujące. Jeżeli chodzi o samochody osobowe do dziewięciuset centymetrów, to do piętnastu dni, liczymy to w markach niemieckich, dwadzieścia osiem marek i osiemdziesiąt fenigów na, do piętnastu dni, do, natomiast do miesiąca trzydzieści osiem marek i siedemdziesiąt fenigów, siedemdziesiąt fenigów oraz każdy następny miesiąc dwadzieścia osiem marek osiemdziesiąt fenigów. Samochody osobowe do, dziewięć, od, do tysiąc dwieście pięćdziesiąt centymetrów trzydzieści sześć marek osiemdziesiąt fenigów, jeżeli chodzi o piętnaście dni ubezpieczenia, natomiast do miesiąca czterdzieści dziewięć marek sześćdziesiąt fenigów i za każdy następny miesiąc trzydzieści sześć osiemdziesiąt fenigów. Samochody osobowe od tysiąc dwieście pięćdziesiąt do tysiąc pięćset centymetrów, za piętnaście dni pięćdziesiąt marek i czterdzieści fenigów, do miesiąca sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt fenigów i powyżej każdy miesiąc następny pięćdziesiąt marek i czterdzieści fenigów. Samochody osobowe powyżej tysiąc pięćset centymetrów, mikrobusy sześćdziesiąt sześć marek i sześćdziesiąt fenigów, za następny, za miesiąc siedemdziesiąt siedem czterdzieści fenigów i każdy następny miesiąc sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt fenigów. I następnie są przyczepy w granicach dwunastu do, do osiemnastu marek, przyczepy o ładowności do czterystu kilogramów dziewięć przecinek cztery do dwunastu marek, autobusy siedemdziesiąt osiem siedem do stu trzech marek.
No to są już takie informacje, które właściwie naszych klientów nie będą interesować, natomiast niewątpliwie zainteresuje ich sprawa y, związana z tym, do kiedy ewentualnie mogą przychodzić, y, zawierać umowy o O C.
W tej chwili wszystkie samochody, które są nowo rejestrowane, mogą być natychmiast u nas ubezpieczone, natomiast te samochody, które są ubezpieczone w P Z U czy w Warcie, czy w innych jakichś ubezpieczeniach, muszą być, te ubezpieczenie musi być wypowiedzone, wypowiedziane przez przynajmniej miesiąc naprzód, a następnie u nas ubezpieczone może być po tym wypowiedzeniu.
Dziękuję bardzo za informację.
Proszę bardzo.
Jakie stawki ubezpieczeń O C proponuje Towarzystwo Ubezpieczeń i Reasekuracji Warta?
Witam Państwa serdecznie. Moje nazwisko Jakubczak Grzegorz, jestem agentem Towarzystwa Ubezpieczeń i Reasekuracji Warta. Co mamy do zaproponowania naszym klientom? Może na przykładach. Stawka ubezpieczenia O C dla maluszka za sześć miesięcy wynosi u nas sto sześćdziesiąt jeden tysięcy przy założeniu, że ubezpieczony posiada maksimum zniżek za bezszkodową jazdę, czyli sześćdziesiąt procent. Do tego dajemy bezpłatnie zieloną kartę, czyli O C na wyjazd za granicę. W następnej grupie Polonez również przy takim samym założeniu kosztuje trzysta dwadzieścia tysięcy. Pojazdy o pojemności tysiąc pięćset, dwa tysiące, czterysta tysięcy za sześć miesięcy, powyżej dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt tysięcy. Oczywiście są to stawki dla klientów, którzy mm, przystępują do zawarcia umowy ubezpieczenia O C w Warcie po raz pierwszy. Yy, jeżeli ktoś już w Warcie miał ubezpieczony jakikolwiek pojazd, w przedziale czasowym sześć miesięcy, to otrzymuje również dodatkowe dziesięć procent zniżki za kontynuację.
Czy można w połowie roku zmienić towarzystwo ubezpieczeniowe?
Można, ale tylko w przypadku sprzedaży auta i kupnie nowego. Umowa ubezpieczenia O C jest zawierana na cały rok kalendarzowy i w niektórych towarzystwach opłacana w dwóch ratach. I powiedzmy, nie może być tak, że ktoś opłaci jedną ratę za pierwsze półrocze i potem chce drugą ratę opłacić w innym towarzystwie ubezpieczeniowym. Taka sytuacja jest niemożliwa, bo jak już powiedziałem, umowa O C jest zawierana na rok kalendarzowy, czyli od pierwszego stycznia lub od dnia, e, zawarcia zgłoszenia auta do ubezpieczenia do trzydziestego pierwszego grudnia. E, chcąc zmienić firmę ubezpieczeniową, należy do końca listopada złożyć wypowiedzenie w aktualnej. Potem jest grudzień na zapoznanie się z nowymi stawkami firm ubezpieczeniowych na rok następny i to jest miesiąc, w którym można wybrać sobie nową firmę ubezpieczeniową, ale warunek jeden, trzeba złożyć wypowiedzenie.
Jakie są możliwości manewru przy zmianie samochodu, zmianie właściciela? Czy ja mogę sprzedać samochód razem z polisą?
W przypadku Warty jest to możliwe, z tym, że wtedy na umowie kupna-sprzedaży trzeba pisać swoją adnotację, że sprzedaje się auto z polisą O C, numer tej polisy oraz oświadczenie, że w okresie mm, ubezpieczenia nie spowodowało się żadnych szkód. I wtedy ta osoba, która przerejestruje auto, przychodzi do Warty i zaliczamy jej składkę z tej polisy. Dopłaca tylko różnicę wynikającą z przysługujących zniżek. Bo powiedzmy, pan ma pełne zniżki, sześćdziesiąt procent za bezszkodową jazdę, a ta osoba ma powiedzmy tylko dwadzieścia procent. Tak? Potem dalszy ciąg tego tematu. Sprzedaje pan auto, co z resztą składek, bo Warta pobiera składki w całości do końca roku. Nie pobieramy składek w O C w ratach. W innych ubezpieczeniach owszem.
Czy Warta zwróci mi w takim układzie pieniążki, które włożyłem wcześniej?
Tak. Tak, Warta zwraca pieniądze za niewykorzystany okres ubezpieczenia w momencie, gdy pojazd sprzedany zostanie zarejestrowany przez nabywcę. Również dotyczy to przepisania składki na pojazd nowy, który pan w tym czasie kupi.
Dziękuję bardzo za informację.
Mi również było miło.
W Pomorskim Towarzystwie Ubezpieczeniowym Gryf niestety nie mogliśmy uzyskać tej informacji z powodu choroby pracownika. Odwiedziliśmy również Powszechny Zakład Ubezpieczeń S A w Wolsztynie. Jakie stawki ubezpieczenia O C komunikacyjnego możecie zaproponować swoim klientom?
Temat bardzo na czasie, ponieważ można przy okazji przypomnieć, że czerwiec jest miesiącem opłaty drugiej raty ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej, a wiadomo, że jest to ubezpieczenie obowiązkowe i konsekwencją niezapłacenia składki jest kara w wysokości przy samochodach osobowych w wysokości siedmiu milionów złotych, ciężarowych ośmiu milionów, pozostałych pojazdów milion pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o, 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 rocz-, o roczną składkę w ubezpieczeniach odpowiedzialności cywilnej, jest ona zależna od pojemności pojazdów. I tak w pojazdach, w, samochodu, w samochodach do dziewięćset centymetrów sześciennych dziewięćset dziesięć tysięcy, od dziewięćset jeden do tysiąc dwieście pięćdziesiąt milion trzysta osiemdziesiąt, od tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden do tysiąc pięćset dwa miliony sto trzydzieści, powyżej tysiąc pięćset trzy miliony dwadzieścia. Jest to składka podstawowa. Do tej składki stosujemy obniżki w zależności od bezszkodowej jazdy. Są one od dwudziestu do sześćdziesięciu procent. Ponadto mamy zniżkę dziesięcioprocentową przy opłacie jednorazowej składki, pięć procent przy opłacie za kontynuację ubezpieczeń, to znaczy jest to dla naszych stałych klientów. Jeżeli odpowiedzialność cywilna jest ubezpieczona w naszym, w naszym inspektoracie, równocześnie udzielamy zniżki w ubezpieczeniu autokasko. Jest to pięć, piętnaście procent do składki i przy zielonej karcie dajemy osiemdziesiąt procent zniżki. Oprócz tego każdy, który zawiera ubezpieczenie zielonej karty, ma u nas bezskładkową ubezpieczenie assistance. Jest to ubezpieczenie, które zapewnia właściwie techniczną Gwarantuje osobom ubezpieczonym w, w tym ubezpieczeniu na czas podróży pomoc techniczną i medyczną. Pomoc techniczna to nie tylko przy wypadku, czyli kolizji samochodów, ale również przy awarii pojazdu.
Czyli uściślijmy, jeżeli za granicą zepsuje mi się pojazd, to mogę bez problemu wzywać pomoc drogową.
Tak, i, i jeżeli to jest na autostradzie, wtedy pan opłaca, a my wracamy w przeliczeniu na, na marki u nas w inspektoracie, wypłacamy odszkodowanie, a, a jeżeli to jest na innej trasie, zawiadamia pan, mamy tam przedstawicieli i, i przy większych kolizjach oni, oni opłacają remont samochodu, względnie jeżeli jest zgon kierowcy, przesył, dają kierowcę do, do samochodu, żeby przy, pasażerów przewiózł do kraju, względnie holowanie samochodu do, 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 do naprawy w ten sposób.
Czyli właściwie P Z U kompleksowo zabezpiecza wszystkie nieszczęśliwe wypadki, które zdarzą się poza granicami w naszym kraju.
Za granicą, tak.
Dziękujemy bardzo za informację.
Proszę bardzo.
Sklep Domus Hanny i Mirosława Dziobków, mieszczący się przy ulicy Roberta Kocha czterdzieści dziewięć, zaprasza codziennie od godziny dziesiątej do osiemnastej, w czwartki od ósmej do szesnastej, a w sobotę od dziesiątej do trzynastej. Domus oferuje kompleksowe wyposażenie Twojej kuchni, od pralek automatycznych, lodówek, kuchni mikrofalowych, zamrażarek, po szklanki, zastawy stołowe i sztućce. Sklep proponuje każdej praktycznej pani domu wielki wybór ekspresów do kawy, szeroki asortyment nowoczesnych żelazek i ułatwiające codzienne życie roboty kuchenne. Osobom, które lubią zdrowe i efektywne odżywianie, Domus poleca rewelacyjne garnki A T C, dzięki którym możesz uchronić się przed zawałem, nadciśnieniem i arteriosklerozą. Sklep, wychodząc naprzeciw życzeniom klientów, sprowadza wszelki sprzęt gospodarstwa domowego na specjalne życzenie w myśl hasła: dzisiaj zamówienie, jutro realizacja. Osobom z niezasobnym portfelem proponujemy korzystną sprzedaż na raty. dwadzieścia procent gotówką, pozostałą sumę rozłożoną na dwanaście miesięcy przy rewelacyjnie niskiej dwuprocentowej stopie. Oczywiście bez żyrantów. I co jest najważniejsze, sklep promuje sprzedaż towarów najwyższej jakości produkcji polskiej i gwarantuje najniższe ceny. Dodatkową atrakcją jest stoisko Szmaragd z biżuterią pana Wiesława Żaka, gdzie nabyć można po cenie produkcji wyroby ze srebra i złota. Pamiętaj, zakupy w Domusie to gwarantowane nowoczesne wyposażenie Twojej kuchni.
Jeszcze jedna, ale za to najlepsza. Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska w Wolsztynie informuje, że na bazie firmy przy ulicy Przemysłowej dziesięć została otwarta nowa hurtownia chemiczna, która prowadzi sprzedaż chemii gospodarczej. Naszym klientom proponujemy duży asortyment proszków do prania, szamponów, wszelkich płynów, kosmetyków renomowanych firm krajowych i zagranicznych w atrakcyjnych cenach producentów. Hurtownia zapewnia miłą i szybką, skomputeryzowaną obsługę. Klientom, którzy dokonają większych zakupów, hurtownia gwarantuje bezpłatny dowóz w promieniu dwudziestu kilometrów. Hurtownia czynna jest codziennie w godzinach od siódmej do osiemnastej i w każdą sobotę od ósmej do dwunastej. Serdecznie zapraszamy i życzymy udanych zakupów.
Proszę Państwa, sensacja, rewelacja. Znowu wiele atrakcji dla dzieci i dorosłych. Ponownie zawitało do nas wesołe miasteczko z Pragi Czeskiej. Kolorowy zawrót głowy, karuzele, elektryczne samochody, zabawa na całego, kolejka szynowa, latające łabędzie. Dla starszych pole do popisu na strzelnicy. Przyjdź, zrelaksuj się, dla każdego coś fajnego. Tutaj przeżyjesz niezapomniane chwile. Gorąco zapraszamy od poniedziałku do piątku w godzinach od czternastej do dwudziestej, w sobotę i niedzielę od dziesiątej do dwudziestej.